Ajústalo.
¿Aquí?
Ciaśniej, o ile się da.
Todo lo que puedas. Adelante.
Proszę.
Feliz día.
Wszystkiego najlepszego.
Gracias.
Dziękuję.
Consuelo, puedes venir.
Consuelo, możesz wyjść.
¿Qué es?
Co to jest?
Un regalo.
Prezent?
Hacía muchos años que no me hacías un regalo.
Od dawna mi ich nie dawałeś.
Lo sé. Y espero me disculpes.
Wiem i mam nadzieję, że mi wybaczysz.
Sé que no has sido feliz a mi lado.
Nie byłaś ze mną szczęśliwa i nie spełniłem twoich oczekiwań, ale muszę ci coś powiedzieć.
Que nunca resulté lo que tú esperabas. Pero una cosa quiero decirte. Has sido la mujer más importante en mi vida.
Byłaś najważniejszą kobietą w moim życiu.
Gracias por decirlo.
Dziękuję za te słowa.
Es la verdad.
To prawda.
Jamás dejaré de valorar tus virtudes.
Nigdy nie przestanę doceniać twoich cnót.
Fuiste más sabia y más inteligente que yo.
Jesteś bardziej inteligentna ode mnie i zawsze cię kochałem.
Y siempre te he querido.
Ricardo ya debe de tener el niño con él. Si es que Lafont cumplió su palabra.
Ricardo musi już mieć dziecko, jeśli Lafont dotrzymał słowa.
Sí, pero no empieces a desesperarte. Tal vez se tarda un poco más de lo previsto y ya.
Nie zacznij rozpaczać, może to trwa dłużej niż planował. Spójrz.
Pablo.
Pablo, jak się masz?
Ay, señora. Paisana, ¿verdad?
Pani Paisanda, prawda?
Paisana. Qué gusto verla por acá.
Paisana. Cieszymy się z tego spotkania.
¿Estás, Camila?
Jak się masz, Camilo?
Bien.
Dobrze, a pani?
Pues todavía un poco cansada del viaje, pero no me quejo.
Trochę zmęczona, ale nie narzekam.
Te vengo a traer al niño que recogió tu marido.
Przywiozłam dziecko, które przygarnął twój mąż.
Es él, ¿verdad? ¿Cómo estás, mi amor?
Jak się masz, kochanie?
¿Cómo se llama?
Jak się nazywa?
Pues yo le digo mi hijo porque a Ricardo no le dio tiempo de ponerle nombre.
Wołamy na niego synek, bo Ricardo nie zdążył dać mu imienia. Będzie ci tu bardzo dobrze.
Aquí vas a estar muy bien, cielo. Ya verás.
Ale masz piękne rzęsy.
Pestañas.
To mój kuzyn? Jak ma na imię? Nie wiemy, kochanie.
Ay, la pelota, la pelota.
¿Y cómo se llama? No, no sabemos, mi amor.
Ale przystojniak.
¿Vamos a jugar?
Trzymaj, Paco.
¿Sí?
A jugar pelota.
Vamos a jugar.
¡Ay, qué cosa tan bonita!
Camila, el inglés le mandó este libro a tu marido.
Camilo, Anglik przysyła tę książkę twojemu mężowi.
¿Qué es?
Co to jest?
Es su bitácora personal en donde están anotadas las entregas que Lafont le hizo de plata y lo que Foreman le pagó.
Jego osobisty notes, w którym zapisano wszystkie dostawy srebra od Lafonta i ile Foreman mu zapłacił. Stój, łajdaku! Nie zatrzymuj się, proszę. Stój, draniu! Pozabijają nas. Ukryj chłopca, Clotilde. Oddaj mi lejce. Oddaj mi dziecko. Nie. Pożałujesz, łajdaczko. Jesteś mi winien dokumenty. Daj mi chłopca. Nic ci nie jest?
Ten diabeł chciał nas zabić.
¿Por qué, Elisabetta?
Dlaczego, Elizabeto?
Creí que estaba muerto y quise tener un recuerdo tuyo.
Myślałam, że nie żyjesz i chciałam go mieć.
Porque esa mujer seguramente se habría deshecho de él.
Ta kobieta na pewno by się go pozbyła.
Se lo compraste a la partera de Garbancillo.
Kupiłaś go od akuszerki z Garbancillo? Tak.
¿Y cómo fue?
Jak to się odbyło?
Mi tía le llevó la mitad del dinero.
Ciotka zawiozła jej zapłatę.
Nació antes de tiempo. Entonces se lo entregó a una mujer que acababa de perder a su criatura para que lo amamantara.
Urodził się przed czasem, więc akuszerka dała go kobiecie, która straciła dziecko, żeby go karmiła.
Y a los 2 meses no lo trajo.
Po 2 miesiącach przywiozła go.
Lo hice por su bien, te lo juro, Ricardo.
Zrobiłam to dla jego dobra.
¿Dónde conseguiste ese collar?
Przysięgam. Skąd masz ten naszyjnik?
Me lo regaló mi marido el día de la boda.
Mąż dał mi go w dniu ślubu.
¿Qué?
Dlaczego? Nieważne.
Ya tienes a tu hijo.
Masz już swojego syna, więc puść nas.
Si nos regresas, nos van a matar a la cárcel.
Jeśli każesz nam wracać, poślą nas do więzienia albo Alberto nas zabije.
Oh, ese demonio de Alberto nos va a matar, por favor. Por lo que más quieras.
Błagam cię.
¿Cómo está el cochero?
Co z woźnicą?
Puede manejar.
Może jechać.
Ya, ya, ya. Váyanse.
Odjedźcie i niech Bóg wam wybaczy.
Siempre, siempre te he querido.
Zawsze cię kochałam i zawsze będę kochać.
Siempre te amaré.
Nigdy nie chciałam cię skrzywdzić, przysięgam.
Nunca quise hacerte daño. Te lo juro, Ricardo.
Ricardo, kobieta, którą wybrałeś, jest nędznicą.
Esa mujer que escogiste es mala. Nunca te quiso.
Nigdy cię nie kochała.
No te merece.
Nie zasługuje na ciebie.
No te merece, Ricardo.
Wsiadaj, paniusiu. Ricardo, kocham cię.
Ricardo. Te amo.
¡Vámonos! ¿Averiguaste?
Dowiedziałeś się? To jest mój syn.
Estás bien.
Nic ci nie jest. Ty żyjesz.
Estás bien, sí estás bien.
W następnym odcinku.
Vengo a detener a don Jorge Mancera y Ruiz por fraude a la corona.
Przyszedłem aresztować Don Jorge Mancera i Ruiza za oszustwa wobec korony.